Teraz już wszystko wiem, bywałem w Rubosie i w Ameryce, USA. Dziś pod palmami raj, mówię jedź, bo tam podobno życie. O, to był przepiękny czas, życie tętniło w nas. Pamiętasz miła, ściga nas, ściga nas, ściga, lecz na ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła. Miłość, miłość w Zakopanem, to, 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 polewamy się szampanem, to, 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 to. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłościarze twoje oczy, to, to, rozkręcone jak motocykl, to, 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 to. Hej, wypijemy szyczki drinki aż do dna. Zegarki błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, czek przegrywa. Splecione ciała dwa, tak pięknie ty i ja, szczęście nadpływa. O, choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma, nie ma nas, nie ma nas. Też tu Sławomir na twych ramionach, Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, to, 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 to. Polewamy się szampanem, to, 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 to. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłościarze twoje oczy, to, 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 rozkręcone jak motocykl, to, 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 to. Hej, wypijemy szyczkę drinki aż do dna. Poranek jasny świt, głowy leciutkie, bo to przecież góry, to przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj nim, przeganiasz chmury. O, może mi teraz daj, a potem więcej ty. Będziemy sami, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas, bo od wieczora znowu zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem, to, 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 to. Polewamy się szampanem, to, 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 to. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłościarze twoje oczy, to, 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 rozkręcone jak motocykl, to, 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 to. Hej, wypijemy życzki drinki aż do dna. Miłość, miłość w Zakopanem, to, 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 to. Polewamy się szampanem, to, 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 to. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłościarze twoje oczy, to, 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 rozkręcone jak motocykl, to, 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 to. Hej, wypijemy życzki drinki aż do dna. Dzień dobry, moi mili. Prosimy zasubskrybować mój kanał i lajkować nas. Dzięki, Sławomir, za tą fajną piosenkę. Pa, pa!